Cześć wszystkim. Mamy nowy namiot i pomyślałem, że te pytania, które zadawaliście pod filmem z prezentacji poprzedniego modelu, który mieliśmy, czyli Alaski 190 na 220 long. Na te pytania postaram się odpowiedzieć teraz, przy okazji pokazania Wam, jak wygląda większa wersja Alaski, bo to, na co patrzycie, to jest Alaska 220 na 240. Także zapraszam do oglądania. Z takich podstawowych różnic, bo być może ktoś pamięta jeszcze z poprzedniego filmu, z podstawowych różnic oczywiście no, wielkość powierzchni spania. No, to nawet nie trzeba patrzeć na namiot, żeby się zorientować, że mamy w tym modelu jest 30 cm więcej. Co dla pięcioosobowej rodziny, tak jak u nas, to jest naprawdę bardzo duża różnica. Dlatego zdecydowaliśmy się na zakup tego modelu. Był to też trochę kompromis pomiędzy tym, co chcieliśmy, a tym, co wybraliśmy, w sensie po prostu ja chętniej bym założył na samochód skorupę, bo jest ona wygodniejsza w użytkowaniu, w takim codziennej obsłudze, rozkładaniu, składaniu. No ale z drugiej strony najzwyczajniej w świecie to jeszcze nie jest ten moment i nie ten budżet. Dlatego zdecydowaliśmy się na wybór miękkiego namiotu. Alaskę znamy, jest, sprawdza się. Wykonany jest bardzo fajnie. Do tej pory nie narzekaliśmy w ogóle. Jeśli chodzi o sam sposób składania, rozkładania, no jest identyczny. To znaczy zaczynamy od poluzowania tych pasów i klamer. Następnie trzeba rozsunąć suwak dookoła namiotu po to, żeby zluzować tą całą czapę, zrzucić ją na bok i zabieramy się za otwarcie namiotu. No dobra, to jak już mamy ogarnięte do takiego poziomu, to teraz pozostaje kwestia i jedno z waszych pytań, czy rozłożyć namiot, który ma dwie drabinki, czyli jest większy, czy poradzi sobie z tym jedna osoba? Tak, poradzi sobie bez problemów. W zasadzie wszystko sprowadza się do tego, żeby sprawnie wysunąć drabinki. Jakby dźwignia, którą robimy, jest dokładnie taka sama jak w przypadku namiotu z jedną drabiną.
Voilà. Czyli da się w jedną osobę. No i cała reszta to już to jest kosmetyka. No, rozkładamy sobie ten przedsionek, znaczy nawet nie przedsionek, tylko tą, nie wiem, jak to się nazywa fachowo, tą czaszę, czapę, ten element. I tu jest jakby chyba najwięcej zabawy, dlatego że no to trzeba wyjąć, wsadzić w takie prowadnice i ułożyć pod tą czaszą. Zaraz Wam to pokażę bardziej dokładnie. Ok, chodzi o taką sytuację, gdzie tą rurę po prostu musimy wyjąć, a następnie, no wiecie, nasadzić ją po prostu na te elementy. Dobra, więc jeszcze raz, chodzi o to, żeby dostać się tutaj. Jednej osobie na pewno będzie to trochę ciężej zrobić niż dwóm osobom, ale jest to wykonalne. Jak ja to... A, już wiem, sorry, ja to robiłem jeszcze tak, że zarzucałem to na siebie, pakowałem się do środka, tak jak teraz. Wyciągałem te wszystkie sznurki, cudawianki i zaczynałem, no właśnie, zaczynałem w ten sposób, że układałem niejako najpierw tą rurę do miejsca, gdzie ona powinna się znaleźć pod materiałem, czyli o mniej więcej tak, a potem druga. No jak widzicie, jest trochę zabawy, no bo jedna osoba przy większym namiocie nie działa tak sprawnie, ale da się to zrobić, nie? Dobra, i reszta zabawy to już jest wszystko to, co odbywa się w środku. Podobnie jak w 190, jeżeli ktoś pamięta. Są moskitiery. Przestrzeń w środku jest ogromna, naprawdę jest bardzo duża. Zaraz się tam wpakujemy. Natomiast wewnątrz ta rurka z mocowaniem, to co Wam pokazywałem, to wygląda tak, nie? Ona biegnie sobie przez całą długość tutaj, dotąd i tutaj tak samo wchodzi w taki specjalny uchwyt. Ok, suwak, który jest tutaj, to jest suwak do zamocowania przedsionka. On biegnie przez całą długość tej czapy, tej czaszy. No i po zamocowaniu przedsionka macie oczywiście tu całą tą przestrzeń chronioną od deszczu i słońca. Natomiast mamy znajomych, którzy stosują to rozwiązanie. Mi chyba z lenistwa by się nie chciało. A druga sprawa jest taka, że No my jak jedziemy w jakieś miejsce, raczej nie zostajemy dłużej niż na jedną, góra dwie noce. W związku z czym jak się rozbija obozowisko na dwie, trzy, może dłużej jeszcze, to wydaje mi się, że wtedy ma to więcej sensu. No to są bardzo indywidualne, jest to bardzo indywidualna ocena. Myśmy zdecydowali, że tego stosować nie będziemy. Ok, w środku, czy w komplecie w namiocie znajdziecie jeszcze kilka dodatkowych rzeczy. Para z nich jest, dwie są dokładnie inne niż te, które są w Alasce 190. Po pierwsze te kieszenie na buty. Nie wiem, czy to wynika z tego, że jest to po prostu już tam któryś rok później produkcja niż 190, ale te kieszenie są po prostu większe. Są mocowane tutaj do szyny. O, w ten sposób. Ja to za chwilę pokażę, jak to wygląda. Natomiast to jest, takich kieszeni są sztuk dwie. Bardzo fajne jest to, że tu jest siatka, więc jeżeli wrzucacie buty i tam nawet jest piasek, to przez tą siateczkę piasek wylatuje na zewnątrz. Tu mamy śledzie, czy te druty podpierające osłony okien. I jest jeszcze jeden element, mianowicie ta rura, która służy do tego, żeby zamontować ją w taki sposób mniej więcej, żeby, ponieważ ten namiot no, jest szerszy, tak? Więc żeby góra nie opadała, jak to widać w tej chwili, no po prostu montuje się taką rurę, która podtrzymuje tą część i ona nie zwisa jak nie wiadomo co. Spróbuję to zamocować, żeby pokazać wam, w czym rzecz. Zatem jedna część, klik do rury, druga część, klik do rury. I o to chodziło, nie? Mam nadzieję, że to było widoczne, ale jeśli nie, to pokazuję jeszcze raz. To po prostu pięknie wchodzi tam na klika w rurkę. Identycznie mocuje się to tutaj. Odległość czy długość tego elementu jest regulowana, więc to działa naprawdę fajnie. No i teraz sam namiot. Jak widzicie, powierzchnia do spania jest przeolbrzymia. Nie jestem pewien, ale chyba w poprzednim modelu mieliśmy te rurki bez... No, te rurki były bez osłon. A tutaj są osłonięte, no to bardziej estetycznie. Nie? To z kolei te gumki służą do tego, żeby w momencie, kiedy namiot się składa, materiał był niejako wciągany do środka. W Escape'ie jest, znaczy w Escape'ie, no tak, w Escape'ie, w Alasce jest to standard. Nie wiem jak w innych Jak w innych namiotach. Gdzieś słyszałem na jakimś filmie na YouTubie, że to jest ktoś to wymyślił, usprawnił w swoich namiotach. Mówię to dlatego, że to brzmiało trochę tak, że jakby nikt inny tego nie ma, oprócz tej firmy, która tam robiła prezentację namiotu. I broń Boże, nie przypieprzam się, po prostu nic nadzwyczajnego. Wydaje mi się, że większość namiotów to ma po prostu i tyle. Nie? Świetlik. Fajna rzecz, aczkolwiek to nie jest must have. Znaczy, jeżeli kupujecie namiot i jest on bez tego świetlika, uwierzcie mi, to nie jest punkt obowiązkowy. To jest fajne. Tutaj, tu może będzie widoczne to, na co patrzycie w tej chwili, ten element taki, ten to jest po prostu listwa LEDowa, miękka, którą można podłączyć na przykład do powerbanka. I u nas rzeczywiście fajnie się to sprawdza. Ja oprócz powerbanka mam jeszcze wyprowadzony przewód, dzięki któremu razem z takim z regulatorem siły świecenia możemy sobie tym sterować z zewnątrz, niekoniecznie będąc w namiocie. Ok, to teraz wracamy do montażu tych toreb na buty. Montaż jest hiper prosty. A, zobaczcie, to jest taki, nie wiem, czy to będzie dobrze widoczne, ale to jest taki sztywny, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, kedra, kendra, ker, nie mam pojęcia. W każdym razie da się to wpakować tutaj, wsunąć. Da się, da się. Voila. I mamy po prostu torbę na buty zamocowaną nad ziemią. Wchodząc czy wychodząc, możemy te buty sobie tutaj wrzucić. To samo robimy z drugiej strony, to może być tu po środku, no już co komu tam pasuje. A można to zamocować wedle własnych upodobań. No i teraz tak, czy w namiocie jest gorąco? No pewnie, że jest, to jest namiot. Czy jest ciemno w środku? To było pytanie, które się powtarzało. No i powiem tak, po pierwsze, tak jak widać, ten namiot nie jest wyposażony w te materiały takie całkowicie zaciemniające wnętrze, ale to też nie był dla nas klucz, to nie jest coś, co jest nam potrzebne. Dlatego, że my jak jedziemy gdzieś, śpimy krótko, znaczy wróć, nie śpimy do południa. U nas pobudki zazwyczaj są gdzieś w okolicach godziny 7, 8, czasami trochę wcześniej, ale po prostu to dzieci nas budzą zazwyczaj. No i nam na wyjazdach chodzi o to, żeby jak najwięcej zobaczyć, żeby jak najwięcej zwiedzić, żeby jak najwięcej dzieciom pokazać. W związku z czym spanie do południa to nie jest nasza rzecz.
Więc to nigdy nie było potrzebne. Było pytanie, czy zbiera się wilgoć pod materacem. Po pierwsze, materac jest tej grubości, to nie wiem ile to jest, 2, 4, 5, 6 cm, może więcej. Natomiast nie, nigdy tutaj nam się nie zbierała wilgoć. To nigdy nie było mokre. Tfu, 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 ale nigdy nie mieliśmy tutaj wilgoci. Wiem, że są takie obawy. Nie do końca rozumiem, z czego one wynikają. Natomiast jeżeli macie takie obawy, to wiem, że są dostępne takie specjalne maty po prostu, które powodują, czy zapewniają cyrkulację powietrza pod materacem. Więc jak ktoś się obawia, że to może być kłopot, to po prostu kupcie sobie taką matę i tyle. Można oczywiście co jakiś czas wyjmować tą gąbkę, bo to jak widzieliście jest w pełni zdejmowalne. Trzeba to po prostu wyjąć, wyrzucić, wysuszyć i jest święty spokój. Jak szybko można jechać z tym namiotem? No więc <laughs> słuchajcie, tak szybko, na ile pozwalają przepisy, to tak z grubsza. My zazwyczaj podróżujemy z prędkością około 120 km na godzinę, do 140 powiedzmy, z różnych powodów. Raz, że nam się nie spieszy, dwa, bo przepisy, trzy, bo rzeczywiście gdzieś przy 140 kurde, no jedziemy z rodziną, jakby ja już też nie czuję potrzeby grzać 160, 180. Do tych prędkości w zupełności nie musicie się obawiać, jeśli chodzi o podróżowanie z namiotem. Czy jest głośniejszy od skorupy? To pytanie akurat dotyczyło sytuacji noclegu, a nie samego podróżowania. Chodzi o to, że jeżeli traficie na pogodę wietrzną, no to rozumiecie, to jest tak, że no jest głośny. Nie ma co tutaj jakby opowiadać naokoło. Jeżeli będzie wiatr, to ten namiot zachowuje się trochę jak chorągiewka. On łopocze na wietrze, hałasuje. Na pewno skorupa jest cichsza z oczywistych względów. Myśmy mieli raz sytuację, gdzie rzeczywiście było to mało komfortowe, no, północy nieprzespane, bo trafił nam się bardzo silny wiatr, to wszystko łomotało i nas budziło. I tyle. Co mieści się do środka i czy da się złożyć namiot, złożyć tą kanapkę na przykład z rzeczami w środku? Dobra, już mówię, o co chodzi z jak to można wszystko pomieścić, bo w dużym skrócie odpowiadam, tak można. Można jak najbardziej. My podróżujemy Z 5 takimi śpiworami. To są jakieś proste kieszulki decathlonowskie. Każdy ma swój, żeby nie było niedomówień. W sytuacji krytycznej mieliśmy taką jedną. Mamy jeszcze koc takiego snugpaka, którym okrywamy się wszyscy, jakby już na śpiwory i on zapewnia nam dodatkową warstwę izolacyjną, ale same śpiwory są ok. No i teraz robimy tak. Jedną ręką jednak będzie słabo. A może mi się uda. Słuchajcie, cała zabawa polega na tym, żeby sensownie po prostu ułożyć to, z czym podróżujecie, co chcecie zostawić w namiocie, żeby to sensownie ułożyć. Czyli mówiąc krótko, dysponujecie przestrzenią od tej linii do końca. No i my po prostu układamy te śpiwory warstwowo. One są rozłożone tak jak teraz. Ja staram się, żeby ułożyć je tak, żeby grubsza warstwa była tutaj, bliżej środka, dlatego że środek, może to trudno to jest wytłumaczyć, no ale układajcie to w taki sposób, żeby ta kanapka była jak najcieńsza, jak najbardziej płaska. Jeżeli ma być gruba w którymś miejscu, to raczej tu bliżej środka namiotu niż tamtej części, dlatego że namiot po złożeniu tutaj wytworzy się taka przestrzeń, że jak będzie grubiej, to będzie ok. Jak będziecie mieli grubo tam, to ciężko wam będzie jakby spiąć te dwie części kanapki, które powstaną. I to jest właściwie cała tajemnica. Mieścimy w ten sposób 5 śpiworów i ze 3 poduszki. Przy czym poduszki trzeba pamiętać, że to powinny być takie poduszki cieniutkie, płaskie w zasadzie, a my chyba mamy takie po prostu najprostsze, najmniejsze, najtańsze poduszki domowe, nazwijmy to, z Ikei. To, co na pewno mogę podpowiedzieć, starajcie się nie zostawiać zbyt wiele rzeczy albo w ogóle żadnych rzeczy tutaj. I to już bardziej chodzi o ewentualne zniszczenia tego, co tu zostanie. Znaczy nasze dzieciaki, jak czytają książki, no to potrafią je poupychać do tych kieszonek. No i wtedy namiot jest trudniej zamknąć, no to jest jakby jasne. Ja kiedyś zamknąłem powerbanka i do momentu otwarcia namiotu na następnym obozowisku miałem trochę stracha, czy on tam nie pęknie, nie odkształci się, po prostu nie zacznie się jarać. Na szczęście nic takiego się nie wydarzyło. Oprócz śpiworów i poduszek w namiocie zostają te torby, obydwie na buty. Ja je wytrzepuję i wrzucam jakby na górę. Oczywiście szpilki, te, które służą do podpierania tropiku. No i ten element taki, ta rura, którą wam pokazywałem. No to wszystko ląduje tutaj do namiotu.
No dobra, no i to właściwie byłoby tyle, jeśli chodzi o ten namiot. Więcej różnic nie widziałem. Może są, ale myśmy ich jeszcze nie odkryli. Pytajcie, jeśli coś pominąłem, to po prostu dajcie znać.